Widzisz, jak ozdobione ładnie.
Chodź tutaj. O. Witraże. Tak. Amelce jest zimno, więc szybciutko wychodzimy. Tak? Widzisz? To wszyscy ważni ludzie siedzą i się modlą.
Amelce pokazałam te grube mury, dlatego jest zimno i bardzo chciała wyjść na zewnątrz, tutaj gdzie wcześniej byliśmy. O, jest cieplej. Ciepło? No dobrze. Wdrapujemy się teraz na taras widokowy. Kolejne schody. Wejście na taras. Oddech muszę złapać, bo jest jeszcze sporo schodów. Dobrze, że są na półpiętrach ławeczki, bo byśmy ledwo weszli, co? Chociaż Amelka ma lepszą siłę. Ja ledwo żyję, żeby wejść na górę. Kolejne schody. Odpoczywamy sobie chwilę. O, już tam widać. No, zaraz tam przyjdę. Ach. Nie dla mnie takie wchodzenie po schodach. O, piękny widok na jeziorko, na Gniezno. Opłaciło się wejść. Bardzo piękny widok.
Tam jezioro, a to jest.
Też są taki to stawik tam. I tutaj widok na wieżę bazyliki.
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere. I don't need any hero to save me. I don't know why the kids always crying. I've been thinking about how the captain's body left in a wasted planet. I thought I had it all together, but I'm waking up sad. You don't need to show your pretty love anymore to them. Can you feel the spark in city light when it's day to night? That's the sparkles from my beating heart. When it break it so hard, break it so hard, break it so hard, break it so hard, break it so hard. I don't need any hero to save me. I don't know why the kids always crying. I've been thinking about how the captain's body left in a wasted planet. Can you
Droga powrotna jest o wiele wygodniej, tylko jedynie strome teraz schody. Trzeba uważać. Jesteśmy w podziemiach bazyliki. Amela mnie prowadzi.
Nie siadaj, nie siadaj, bo na pewno nie wolno chyba siadać, nie wiem. I tyle z tych podziemi. Pewnie więcej historii można się dowiedzieć, mając te słuchawki. Ale my chcemy sobie na luzie zwiedzać. No to wtedy trzeba by było się wszędzie zatrzymywać. No co tam jest? Wchodzimy do tej ciemnicy. O, się zapaliło światło, czujnik. Jeszcze na dół? Czy trzeba się schylać? O, schylać się trzeba. Idziemy przez takie tunele małe. Widzisz, co tu było? No niech zaglądnie sobie. O, chyba ciebie tutaj zobaczę. Aha, ja ciebie widzę. No. Okienko do podziemi. No i chyba tu już jest wyjście tą stroną. Czy nie ma? Zobacz. Czy się wychodzi, czy trzeba cofnąć się? O, wychodzi się. Wychodzimy z podziemi. Już jesteśmy tutaj. Amelka, obok wyjścia. No, przeszliśmy. O.
I na zakończenie od tyłu pomnik. Jeszcze będziemy zwiedzać muzeum, a na razie do zobaczenia.